Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam Was już na trzynaste spotkanie z modyfikacji Portal jeden Rexaura. Dokładnie tak, będziemy przechodzić już trzynasty rozdział. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym trzynastym odcinkiem właśnie z modyfikacji Portal jeden Rexaura. Bo idzie po to się pięćset subskrypcji widzowie, dokładnie tak. Bardzo dziękuję za bicie jednego polubienia pod dwunastym odcinkiem z modyfikacji właśnie do Portal jeden Rexaura, bo dzięki temu macie trzynasty odcinek na moim kanale. A jeśli chcecie kolejny odcinek na moim kanale właśnie z modyfikacji Portal jeden Rexaura czternasty, no to jedna łapka w górę pod tym trzynastym odcinkiem z modyfikacji Portal jeden, no i macie kolejny odcinek na moim kanale z tej serii. Dokładnie tak, czternasty. Także rozpoczynamy już nasze trzynaste spotkanie właśnie z modyfikacji Portal jeden Rexaura i życzę miłego oglądania. No to zaczynamy. Ruszamy, moi drodzy, z testami. Dobra. To mamy kostkę. Cyk. Kładziemy ją. Ciach. Dobra. Cyk. Dobra, teraz tak. Kostka tu. Bierzemy kostkę i kładziemy tutaj. O właśnie, tu. Dokładnie. Teraz co robimy dalej? Cyk, idziemy do góry. Idziemy włączyć sobie przyciskiem to, co musimy. Dokładnie. Teraz cyk. Portal tu. Myk. O, właśnie o to chodziło. No i pięknie. I mamy pokój testowy rozwiązany.
Your brain will be involuntarily donated to the Aperture Science Team Extraction Center upon the conclusion of test.
trzynasty. trzynasty, dokładnie tak.
As you exit this chamber, please concentrate on your opinions to extraction.
Teraz przechodzimy do czternastego rozdziału, a to koniec trzynastego rozdziału, trzynastego pokoju testowego.
Yeah, your opinions are worth at least humans in the brain extraction activate stables.
Oczywiście windą jedziemy.
Sarcastic processing unit deactivated.
Właśnie teraz czekamy, przechodzimy do czternastego rozdziału. Właśnie, o.
Także jesteśmy już na czternastym rozdziale, moi drodzy. Dokładnie. Także, moi drodzy, to koniec tego waszego już trzynastego spotkania właśnie z modyfikacji Portal jeden Rexaura, gdzie właśnie przechodziliśmy trzynasty rozdział. Dokładnie tak. Gdzie był bardzo fajny, ciekawy trzynasty pokój testowy. Dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na koniec spotkania właśnie z modyfikacji do Portal jeden Rexaura czternastym. I trzymajcie się ciepło i papa. Pa. Dziękuję za oglądanie.
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your